Przedstawiam Państwu zasady ablacji arytmii komorowej u chorych bez organicznej choroby serca. Pierwszym elementem diagnostyki chorych jest sprawdzenie rodzaju arytmii komorowej, którą chory ma, i zapisu 12-kanałowego EKG. Jest tutaj przykład przedstawiony arytmii z drogi odpływu lewej komory z analizą w 12 odprowadzeniach morfologii kształtów QRS. Drugim elementem, który jest bardzo istotny, jest zebranie bardzo dokładnego wywiadu arytmicznego. To jest przykład bazy, która jest wypełniana przy diagnostyce chorych z idiopatyczną arytmią komorową. Dotyczy ona wywiadu chorób przewlekłych, wywiadu leczenia, ilości arytmii komorowej w badaniu metodą Holtera i postaci arytmii klinicznej, które występują u chorego. Istotne jest zebranie wywiadu dotyczącego choroby organicznej i wykluczenie tej choroby organicznej w badaniu echo lub w innych badaniach, jak również zebranie istotnego wywiadu dotyczącego skuteczności lub nieskuteczności leczenia farmakologicznego. Kolejnym elementem jest zebranie wywiadu dotyczącego istotnych objawów arytmicznych typowych, mniej typowych i nietypowych, które mogą występować u chorych. Przedstawiona baza służy obecnie wypełnianiu danych dla chorych, którzy mają zabiegi ablacji. Na tym filmie przedstawiam zapis nietypowego objawu arytmicznego, jakim jest kaszel arytmiczny. Jest to monitorowanie jednokanałowe EKG, w czasie którego jest w tej chwili prawidłowy rytm i po skurczu dodatkowym następuje odruch kaszlowy, kolejny odruch kaszlowy. Widzimy tutaj już salę zabiegową, na której jest przygotowanie do zabiegu ablacji, nakłucie udowe, dwuelektrodowe najczęściej, ale również zabieg może być wykonywany jedną elektrodą, jeśli mamy jeden rodzaj arytmii lub proste położenie arytmii, na przykład w drodze odpływu prawej komory. Wprowadzanie introducerów do żyły udowej i wprowadzanie elektrod pod kontrolą skopii do zatoki wieńcowej. To jest elektroda diagnostyczna dziesięciopolowa i druga elektroda będzie pozycjonowana w pozycji pęczka Hisa i następnie w drodze odpływu prawej komory. Jest to najczęstsza lokalizacja arytmii komorowej. Również najczęściej arytmia komorowa z drogi odpływu prawej komory towarzyszy innym arytmiom. W tym przypadku częstoskurcz węzłowy towarzyszy arytmii idiopatycznej z drogi odpływu prawej komory. To jest przykład podłączeń i stymulacji z systemu EP Tracer, który był wykorzystywany do ablacji. Przykład ablatora z nastawami 60 stopni 50 W i kontrolą parametrów w czasie aplikacji, takim jak impedancja, czas i temperatura uzyskiwana w czasie aplikacji. Mamy przykład mapowania aktywacyjnego w czasie zabiegu ablacji. Jest to przykład drogi odpływu prawej komory u chorej z blokiem lewej odnogi na stałe, arytmia idiopatyczna, przykład z pomiarów potencjałów dwubiegunowych na elektrodzie MAP-D oznaczonej i potencjałów jednobiegunowych MAP-Uni. Wyprzedzanie potencjału dwubiegunowego w stosunku do początku QRS w odprowadzeniach 12-kanałowych tutaj jest 64. Należy zweryfikować takie wyprzedzanie albo na większym przesuwie, albo po dokładnym pomiarze przy pomocy pomiarów skomputeryzowanych. Jeśli jest wyprzedzanie minus 56, analizujemy też kształt potencjału Unii i wykonujemy dodatkowe stymulacje z tej elektrody, żeby mieć pewność odwzorowania w 12 kanałach arytmii spontanicznej w stymulacji. Jest to wtedy mapowanie stymulacyjne odwzorowujące kształt 12 na 12. Tu jest właśnie przykład stymulacji. Powinniśmy sprawdzić, czy nasz kształt odpowiada właśnie arytmii komorowej. Mogą się różnić nieznacznie kształty z powodu sprzężenia, ale jeśli ona jest w 12 kanałach identyczna z arytmią komorową, oznaczamy ją 12 na 12 i sprawdzamy skuteczność aplikacji. Musimy też sprawdzić, czy chory nie ma drugiej arytmii. Tu jest chora, która ma częstoskurcz węzłowy skojarzony z arytmią komorową. Ten częstoskurcz węzłowy występuje w sposób nieutrwalony, natomiast wprowadzenie stymulacji po hand grip manewr będzie miał możliwość utrwalenia tego częstoskurczu. Tu widzimy początek ściskania dłoni, artefakty na 1, 2, 3 odprowadzeniu kończynowym i po minucie hand gripu nie występuje arytmia idiopatyczna komorowa. Ona się wycisza w fazie hand gripu, ale może wystąpić utrwalony częstoskurcz węzłowy, który może zostać też poddany w czasie tej samej sesji ablacji. Tu widzimy przykład tego częstoskurczu i przykład stymulacji, która go diagnozuje i ostatecznie przerywa.
Mamy przykład tutaj mapowania aktywacyjnego z powiększeniem. Widzimy przykład wyprzedzania potencjału wewnątrzsercowego MAP-D o 36 milisekund w arytmii komorowej z drogi odpływu prawej komory oraz zapisu z elektrody wprowadzonej do zatoki wieńcowej. Potencjał na elektrodzie jednobiegunowej MAP-Uni ma kształt potencjału o literze V z zazębieniem na ramieniu zstępującym. Tu jest przykład pace mappingu, czyli mapowania stymulacyjnego odwzorującego kształt arytmii klinicznej w 12 odprowadzeniach. Jeśli ten kształt odpowiada arytmii klinicznej, jest to jednym z podstawowych kryteriów oceny dobrego miejsca do wykonania aplikacji. Mapowanie stymulacyjne również stosuje się w sytuacji zaniku arytmii komorowej. Tu po prawej stronie widzimy również podgląd na rejestrację holterowską. Widzimy tutaj spontaniczną arytmię komorową, a tutaj jest przykład, że pojedynczy skurcz komorowy poprzedza pojawienie się częstoskurczu komorowego w bardzo zbliżonym kształcie. Taki kształt może zarówno mieć arytmia kliniczna, jak i arytmia, która występuje w tym przypadku, czyli w pierwszych sekundach aplikacji powstaje prąd, który podgrzewa ognisko arytmiczne, wzbudzając jego nasilenie się do właśnie częstoskurczu. Tu jest przykład mapowania aktywacyjnego z wyprzedzaniem minus 30 i kształtem potencjału jednobiegunowego, który widzimy potencjał o literze W i jest to jeden z dobrych parametrów wyprzedzania i mapowania aktywacyjnego. To jest przykład opisu zabiegu chorej z dojściem udowym dwuelektrodowym. Opis zabiegu, w którym występowały spontaniczne skurcze dodatkowe i częstoskurcze komorowe, w którym wykonano programowaną stymulację komór i nie określono innej arytmii, natomiast skuteczny zabieg wykonano w miejscu, w którym występowały potencjały WW na elektrodzie jednobiegunowej i pace mapping 12x12. U tej chorej kilka aplikacji w drodze odpływu prawej komory spowodowało całkowite wygaszenie się arytmii i brak tej arytmii w obserwacji 15-minutowej. Odległy efekt tej ablacji jest bardzo dobry. Techniki stosowane przy zabiegu ablacji mają na celu wykonanie skutecznego i bezpiecznego zabiegu ablacji. Skuteczność pierwszego zabiegu wynosi około 80%. Mogą występować nawroty i kolejne zabiegi powodują, że mamy szansę wyleczyć ponad 95% chorych z objawowymi arytmiami komorowymi. Ablacja eliminuje objawy arytmii typowe, mniej typowe lub nietypowe. Powoduje, że chorzy mają poprawioną jakość życia, mogą funkcjonować w swoim zawodzie, w swoich zajęciach rekreacyjnych i tak jak pan Krzysztof, który jest trenerem siatkówki, promować ablację jako metodę, która zdecydowanie poprawia komfort życia i daje szansę na powrót do normalnego funkcjonowania w życiu codziennym.